Fajką dęba długą brodą, przesiąknięte morską wodą. Kapitańskie tango, niespokojnie przed wyprawą. Znów tęsknota zaćmi oczy długich morskich smutnych nocy. Czy to dzień, czy noc sztormowa, pod sklepieniem obcych gwiazd, bagatelką mórz otchłanie, monotonia ciągły gwałt. Marynarze lwom podobni, gdy ich wita dom.
Dawaj, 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 dawaj.
Niech pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie.
A kto z nami nie wypije, niech się pod stół skryje. A kto z nami nie wypije, niech się pod stół skryje. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam. Trzeba się napić, kurde mol, dopóki człowiek się rusza. Trzeba się napić, kurde mol, tego chce serce i dusza. Trzeba się napić, kurde mol, dopóki człowiek się rusza.
Proszę Państwa, koleżanki i koledzy i najmilsi wycieczkowicze wszyscy, ponieważ tak żeśmy się troszkę rozśpiewali, to chcielibyśmy dla kapitana i dla kapitanowej zaśpiewa chór Uniwersytetu Trzeciego Wieku.
Brawo! Uczyć, bo czas teraz mam, pora by była dokształcić się gdzieś, chodzić na kursy emeryt by chciał, by wiedzy wciągnąć choć łyk. Po zachodzie płyną promienie, słońce lekko grzeje nas. Super łatwe staje się życie, gdy śpiew jest w nas. Chór to nasza misja, WTW Kalisja, śpiewu uczysz się. Ćwiczysz trudne gamy, głos odblokowany, dobrze czujesz się. Studentką jestem trzeciego wieku, dogonię teraz ten szalony świat. Zajęcia w sekcjach to taki jest czas, w którym rozwijasz się. Po zachodzie płyną promienie, słońce lekko grzeje nas. Super łatwe staje się życie, gdy śpiew jest w nas. Chór to nasza misja, WTW Kalisja, śpiewu uczysz się. Ćwiczysz trudne gamy, głos odblokowany, dobrze czujesz się. Ćwiczysz trudne gamy, głos odblokowany, dobrze czujesz się.
Nad morzem do maleńkiej kawiarenki. Wejdźmy altankę i słodkie wino. Patrz, cyprysów gaj, kołysze wiatr i niesie miłą woń, jak długie słońce gwiazd. Patrz, jaki urok ma wieczorny świat.
Czy dobry? Dobry?
Tak, Halinka pychota.
Czy dobry?
Dobre. Bardzo nawet. Smalec szczególnie. Jak nisko te chmury są, słuchajcie. Coś wspaniałego, przepięknie. Przepięknie.
Jeden lewy, a drugi na zakąskę. No, najlepszego, a drugi na zakąskę. Kawałeczek. Kawałek.
Państwa, również takie dwie małpeczki jeszcze mam. Przygotowałem je dla osób, które w sposób szczególny mnie pomagały. Wiadomo, mieszkaliśmy trochę na takim wygnaniu. Sprzęt ciężki, walizy, muzyka. Pomagali, nosili. Bardzo proszę tutaj Pawła. Bardzo proszę wziąć z mojej ręki z podziękowaniem po jednej. Tak. Dla Byla.
Ale powiększ im wszystko.
Tłumaczyć nasze podziękowania.
Żeby jak spadnie śnieg u was, żeby było cieplutko.
O. Przekazujemy akcenty polskie. Polską wódeczkę ze specjalnie zatopionym kłosem naszego zboża, żyta. O, głęboko.
Hura!
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje,
Nam! Niech żyją nam!
Podziękowaniem oprócz tych moich słów.
No cicho, jak przyjdą kierowcy, będziemy dziękować.
Dobrze, ale jeszcze niech podziękowaniem oprócz słów ogromnego uznania będą od całej naszej grupy, dla Halinki i Waldemara, drobiażdżki, które ufundowała grupa, ta właśnie, która tu przede mną stoi. Życzę wszystkich udanych wakacji dalszych wypraw z Halinką i Waldemarem. Naprawdę, proszę Państwa, warto.
Dziękujemy, dziękujemy bardzo.
Wręczam, proszę Państwa, Halince naszej kapitanowej. Panu kapitanowi. Bardzo proszę. Od całej grupy.
Dziękujemy. Dziękujemy bardzo.
Masz pokazać, co tam jest!
Pokazać.
Pokazać. Ja... Waldek! Waldkowi pomogę, Waldkowi pomogę.
Tak, nie chcę wyjść samemu.
Nie chciał wyjść, nie chciał wyjść.
A Waldek?
Zaraz się biorę. Ja się Z napisem
Piękne, piękne. A Waldek do twarzy ci?
Już, Dorotka?
Zobaczymy, czy do twarzy. Bardzo.
Przymiar się
100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.
Pomyliliście imprezę.
A następnego dnia rano już o 4:30 wyruszyliśmy w drogę powrotną do domu, po drodze zatrzymując się w Dubrowniku. Ze wzgórza nad Dubrownikiem rozciąga się jeden z najpiękniejszych widoków świata.
Bez trudu dostrzec można patrycjuszowskie pałace, wieże kościołów, masywne baszty i bramy, stary port i nowoczesne plaże. Całość wplata się w błękitne południowe niebo. Jeśli do zakochania się we wszystkich miastach chorwackich wystarczy tylko jeden dzień, to dla Dubrownika, perły światowego dziedzictwa architektury, wystarczające jest tylko jedno spojrzenie. Dubrownik przez stulecia rozkwitał w obrębie murów obronnych, dziś uważanych za jedne z najwspanialszych na świecie. Miasto, zwane Raguzą, zostało założone w VII wieku przez uchodźców z pobliskiego Epidaurum, uciekających na małą wysepkę przed najazdem Słowian. Położenie Dubrownika, otoczonego z trzech stron Adriatykiem, z wapiennym urwiskiem w tle, zapiera dech w piersiach. W wodzie odbijają się doskonale zachowane fortyfikacje, których nie zburzono, aby pomieścić rosnącą liczbę mieszkańców, mimo że nie były już potrzebne z uwagi na postęp techniki wojennej. Mury Dubrownika to najdłuższy system fortyfikacyjny w Europie. Opasują miasto, kreśląc nieregularny wielokąt. Ich wysokość dochodzi do 22 metrów, szerokość od strony lądu 4 do 6 metrów, zaś od morza wynosi 1,5 do 3 metrów. Zespół fortyfikacji składa się z 14 wież, dwóch okrągłych baszt, dwóch twierdz i czterech bastionów.
Ja sam bila twoja mala i samo sam za te cvala. I sad kad sam procvitala, zbog tebe sam zaplakala. Ti si sad ruža moja, al ja nisam ljubav twoja. Previše sam mirovala, lipo liči od mornara. Previše Mirovala, lipoj riši od mornara.
Brama Pile to najbardziej efektowne wejście do miasta. Brama ta przecina dawną fosę, dziś zamienioną w ogród, oraz kamienny most. Wchodząc w obręb murów, warto zauważyć posąg patrona Dubrownika, świętego Błażeja.
Dalmatinka, Dalmatinka, tri ljubavi svoje ima. Prva mi je Gospa moja, druga mi je ljubav twoja, a treća je bila boja. Dalmatinka, Dalmatinka, tri ljubavi svoje ima. Prva mi je Gospa.
Przed nami renesansowy kościół Zbawiciela, jeden z niewielu budynków, który przetrwał trzęsienie ziemi w 1667 roku. Uwagę przyciąga urocza fasada. W letnie wieczory odbywają się tu recitale muzyki kameralnej.
Zrobię zdjęcie.
Widzimy wielką studnię Onufrego, która dostarczała wodę do miasta od 1444 roku. Okrągła, kopulasta budowla z 16 kamiennymi, wypluwającymi wodę głowami. Kto napije się wody z każdej z nich, a potem wypowie życzenie, ma podobno gwarancję jego spełnienia. Główną trasą starówki jest Stradun, szeroki marmurowy bulwar wypolerowany stopami tysięcy turystów. Aby poczuć atmosferę miasta, warto usiąść na chwilę na trasie jednej z licznych kawiarni. Spacer od jednej do drugiej bramy miasta jest właściwie spacerem po wielkich okresach historii sztuki, od sztuki romańskiej do gotyckiej, od wysokiego renesansu do baroku. Stoimy przed 31-metrową wieżą zegarową, która jest dokładną rekonstrukcją budowli z 1444 roku, którą trzeba było rozebrać, ponieważ groziła zawaleniem.
Zegar z połowy XV wieku pokazuje nie tylko godziny, ale także fazy księżyca. Przez otwory na szczycie wieży widać dwie postaci z brązu, które uderzają w dzwon młotkiem. To Maro i Baro zwani Zieloni.
Dalmatinka, Dalmatinka, tri ljubavi svoje ima. Prva mi je Gospa moja, druga mi je ljubav tvoja, a treća je bila boja. Prva mi je Gospa moja, druga mi je ljubav tvoja, Dalmatinka, Dalmatinka.
Na lewo od wieży zegarowej jest przepiękny gotycko-renesansowy pałac Sponza. Zaczęto go budować w 1516 roku z przeznaczeniem na urząd celny. Jako jeden z nielicznych przetrwał trzęsienie ziemi w 1667 roku. Obecnie mieści się Archiwum Miejskie Dubrownika. Na placu uwagę zwraca XV-wieczna kolumna Orlanda. Przez stulecia była symbolem wolności i symbolem miasta. Tu wygłaszano odezwy publiczne, tutaj obywatele Raguzy schodzili się, aby posłuchać wieści i nowych rozporządzeń. Kolumna pełniła także funkcję pręgierza, a także łokieć stojącego na postumencie rycerza Rolanda wykorzystywano jako miarę długości. Za kolumną Orlanda widzimy świątynię patrona Dubrownika, świętego Błażeja. Kiedyś romańska, po trzęsieniu ziemi odbudowana w stylu barokowym. XVIII-wieczna świątynia ma ozdobną barokową fasadę, w której uwagę zwraca portal. Oglądana od środka wydaje się mniejsza niż z zewnątrz. Jest dość mroczna. W kościele przykuwają uwagę marmurowe ołtarze, zwłaszcza główny ze wspomnianą rzeźbą świętego Błażeja oraz organy, które znajdują się z przodu kościoła.
Zawsze są z boku albo z tyłu.
Aż trudno uwierzyć, że to właśnie z tego wzgórza Serbowie ostrzeliwali miasto wpisane na listę światowego dziedzictwa UNESCO. Na dodatek miasto, które było pozbawione jakiegokolwiek znaczenia strategicznego. Ostatecznie w maju 1992 roku siły serbskie wycofały się, a my dzisiaj możemy oglądać Dubrownik w całej jego krasie. Na prawo od wieży w niszy widać przepięknie rzeźbioną, ozdobioną kamiennymi delfinami małą fontannę Onufrego. Należy do tego samego XV-wiecznego systemu zaopatrzenia miasta w wodę, co wielka fontanna przy bramie Pile. Przed nami duża katedra Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny, zwieńczona latarnią z kopułą. Trzynawowy kościół, zwany przez Dubrowniczan Velika Gospa, ukończono w 1713 roku. W ołtarzu głównym umieszczono obraz Wniebowzięcia Maryi, dzieło Tycjana. Obecny kościół to trzecia katedra zbudowana w tym miejscu. Na lewo od katedry widzimy Pałac Rektorów. Parter osłania kolumnada, pod którą latem można odpocząć w cieniu. Na piętrze uwagę zwracają piękne podwójne okna. Wewnętrzny dziedziniec, na którym latem odbywają się koncerty, otaczają krużganki. Pałac Rektorów był rezydencją wybieranego na miesiąc rektora oraz siedzibą Małej Rady.
Halo, Polacy, to my tutaj. Jedna rodzina.
Gdzie masz grupę?
Zapravo
Z przyjemnością. Pomalutku wracamy do bramy Pile, zaglądając w małe, wąskie uliczki Dubrownika.
Jeszcze? Dwa zrobiłam.
I kolejna malutka uliczka, wąska. Jeszcze raz jesteśmy przy studni. Dobra?
Dobra, perfekta. Woda młodości.
Pomarańcze dojrzewają, zobaczcie.
Rude. Pomarańcze na drzewach.
Nie widzę.
Nemaju tamo na žutom crtom je sve označeno kao gdje su glavni.
Pytałam się, od czego jest święty Błażej, od czego jest? Nie wiem. Jaka wycieczka. Uwaga, proszę się kapujemy. Autokar.
Nasz. Nasz.
Nie objedzie. Tam są.
Dobiega końca nasz pobyt w Czarnogórze i Chorwacji. Waldek wyliczył, że tak naprawdę to odwiedziliśmy 6 krajów: Czechy, Węgry, Chorwację, Bośnię i Hercegowinę, Czarnogórę i Albanię. Pomalutku jedziemy do domu. Niestety, wszystko co dobre szybko się kończy. Dobiega końca i nasza wyprawa. A szkoda, bo było nam naprawdę dobrze. Nawet cudnie, jak śpiewaliśmy w piosence. Opaleni, zrelaksowani i zadowoleni wracamy do kraju, by wypocząć w domu. Przeżyliśmy swoistą przygodę z Czarnogórą i Chorwacją. Przebywaliśmy w pięknych, ale wciąż jeszcze mało znanych zakątkach Europy. Kąpaliśmy się w ciepłym morzu, widzieliśmy fantastyczne krajobrazy, bujną przyrodę i cenne zabytki, starożytne ruiny i średniowieczne twierdze. Wszystko to nas oczarowało i na pewno na długo pozostanie w naszej pamięci. Żeby jednak szybko powrócić znowu do tamtych dni, zapraszamy do obejrzenia naszego filmu. Żegnają się z Państwem Halina Pawlak i Zbigniew Kokodyński, którzy co mogli, to uwiecznili w kadrze. Może nieco za dużo, ale tak wyszło. Wspomnienia są częścią nas. Do zobaczenia za rok.